Testujemy 10 lifehacków. I nie wiem, czy działają, czy nie, ale zobaczymy. Dobra. A pierwszy lifehack to żeby napój się szybciej schłodził. Że owijasz go mokrym ręcznikiem papierowym do zamrażarki na 5-10 minut i powinny być zimny. Sprawdzamy. No to testujemy. Mam napój i mam papier taki. Okej. To tak powinno być. Okej. Właśnie możemy przetestować drugiego lifehacka. Że mamy brzegi posmarować sosem w kanapce, żeby nie wyleciała. Dobrze, testujemy. Dobra. Strzeliłam z sosem ketchupem, ale dobra. Okej. Okej. Teraz... Aj. Dobra, mam nóż smarowania. Teraz czy to działa? Okej. I co, kapie? Ty, działa. Nie wylatuje. Okej. To ten lifehack chyba działa. Tak, działa, działa. Jest. Okej. Można wyciągać. No i jak to napój? Wow, zimny. O, wow. To bardzo zimny. O, Mimi. Co jest? Co jest? Poczekaj, poczekaj, zaraz, zaraz. No i mamy kolkę. Otwieramy. No dobra. Jest zimno trochę. Myślę, że działa. Lepiej się nie będę. Żeby kilka łyków zrobić. To możemy testować kolejne. Dobra, widzowie. Teraz muszę być w łóżku akurat. To chyba nic, nie? No dobra. Tutaj chodzi o to, że żeby łatwiej zasnąć, trzeba szybko mrugać oczami, bo się zmęczą. Kurczę, pies wącha. No dobra, no testujemy. Wy nie widzicie, ale seradram bardzo szybko mrugam.
Nie działa akurat. No może u was będzie działać, nie wiem. Jak chcecie, to możecie przed spaniem to u siebie przetestować, bo wtedy to pewnie bardziej będziecie zmęczeni. Dobra, przechodzimy do kolejnego. Dobra, widzowie, na tym teraz podobno musisz jajko wrzucić do wody. Jeśli będzie się topić, to jest świeże. A jeśli pionowo do góry będzie pływać, to zepsute. No dobra, testujemy. Ok. Dodamy jajeczko do wody. A nie wiem, czy to ma być na twardo, czy to surowe ma być. Więc sorry, jeśli ten... Dobra, topi się, jest świeża. <laughs> Okej. Ta, jest świeża, nie? No. Tak było napisane. No, było tak napisane. Dobra, działa. Możemy przejść do kolejnego. Dobra, widzowie. Teraz jest taki lifehack, kiedy ci długopis nie pisze, chociaż myślę, że każdy to zna. Dmuchnę nie ciepłym powietrzem albo zapalniczkę i potem z powrotem zacznie pisać. No ale dobra. <clears throat> Trzeba przetestować. Kurczę, nie wiem, może nad patelnią ciepłą. No dobra, może teraz? Nie. Nie piszę. Dobra, spróbuję może czegoś innego. Dobra, spróbuję może nad gorącą patelnią. Dobra, spróbujmy. No dobra, widzowie, teraz jest gotowe, więc może troszkę podtrzymam ten długopis. Albo coś innego. Nie wiem, na razie tak możemy spróbować, jeśli chodzi o ciepło. Nie wiem, czy to działa, bo tusz powinien wtedy lecieć. A, czy tu widać? Sorry za słabą kamerkę. Nie, nie widać. Nie. Bo każdy zna, ale nie wiem, to nigdy mi nie zadziałało na długopisach akurat. Więc można wyłączać. Goodbye. Lecimy do kolejnego. No dobra, widzowie, teraz jest kolejny. A taki lifehack, że żeby się kabel od słuchawek nie poplątał. A to taki, że wokół ołówka musisz to zaplątać i podobno się to nie zapląta w... Czekajcie, bo pies chce wyjść. Wypuściłam psa na ogródek, więc teraz... Zaraz wrócę, sorry. Dobra. Musi być chyba ołówek, może być długopis, myślę. I słuchaweczki moje stare. No nie mam niestety innych. Tylko dwa i te stare. No dobra, no to można przetestować. Aj, już są poplątane. No dobra, możemy spróbować. Okej, czyli to jakoś tak.
Dobra. Myślę, że nie spadnie, bo ta łapka tu jest. Albo nie. Czekaj. Tutaj może? Okej. Więc tak cały czas sobie robić, to podobno ma się nie zaplątać. Tym bardziej w kieszeni. Ciekawe. Ale wątpię, że zadziała. To teraz już nie muszę to plątać. To już jest poplątane. Weź. Co tam ciężko zrobić. Ja sobie mini pancake'a. Myślicie, że to zadziała? Bo ja wątpię. No dobra. <clears throat> No to ja sobie to robię. No dobra, można sprawdzić. Czekajcie, włożę do kieszeni. Czekaj. No dobra. No i co? Niby ma zadziałać? Nie testujcie, to nie działa. Ja to nie działa. To się tego bardziej plączę. Jezu, znowu zaplątałam. Hej. Serio. Moim zdaniem nie działa. Bardziej plączę. Dobra, do kolejnego. No dobra. Kolejny to, aby ta taśma się nie skleiła. Rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Wiecie. Otwieracie, a potem znowu musicie to ten. Więc dobra. To jest tak, że... Czekajcie, bo tutaj trzeba coś zrobić. Trzeba kartkę wziąć. Papier. Aj. Będzie trudno, ale dobra. Dam radę. Dobra. Możemy uciąć trochę taśmy, żeby było, że niby coś kleję. Okej. I teraz do tego muszę ten papier wsadzić. Czekaj. No. I co teraz? Dobra. Dobra. Chyba działa, nie? Ty, działa! Yeah. Mega fajna. Lifehack. Myślę, że się przyda w życiu codziennym.
Tym bardziej, jeśli często coś kleicie. Kolejny lifehack zaraz będzie. Goodbye. No dobra. Kolejny to się trochę boję, ale trzeba sprawdzić, żeby wiedzieć. A taki, że żeby się patelnią nie poparzyć, to musisz tam nałożyć gumkę, żeby materiał z tego nie spadł i się nie oparzysz. Można sprawdzić, no ale dobra. Potem to jeszcze nagrzam tą patelnię. Wiem, że papier to nie jest materiał, ale nie potrafię znaleźć materiału. <clears throat> I gumeczkę, recepturkę też mam. Więc teraz zapomniałam nagrzać. Kurczę. Dobra. No nie, nie, nie. Śmiertelne powietrze z tego teraz leci. Kurde. Jeszcze raz. Trzeba długo trzymać. Ja się boję dotknąć, ale okej. Jest nagrzane. No, mocno. No dobra. Kurczę. Dobra, to nie materiał, ale... O Jezus. Tej patelni nie pod... O mój Boże, papier się pali. Oh my god. No kurde, to aż takie gorące było. Ja się boję to robić. Papier się prawie już się podpalał. Oh my god. Oh my god! Co tu się dzieje? Ja nie chcę, nie, nie chcę. Ja was strasznie sorry. No dobra, muszę. Ja was sorry. O Boże. Wiem, że materiał nie użyłam, ale ja was sorry. Pierwszy film z tymi lifehackami. Yes. No sorry. Pierwszy film nie zawsze wychodzi. No dobra. Jeszcze możemy kolejne. Okej. Mam coś teraz bardzo fajny jakiś lifehack. Taki, że na przykład koraliki wam się rozsypią, to bierzecie taki pasek taśmy i normalnie sobie zbieracie takie malutkie przedmioty. Trzeba sprawdzić. Wysypię koraliki i taśmę wezmę. Akurat już ją używałam. To będzie spoko. Jednak nie użyję koralików, ale mogę użyć moich starych zabawek małych. Dobra. Są malutkie. No dobra. Wystarczy jeszcze posypać. Mam moje stare zabaweczki, które zaraz muszę rozsypać. Niestety koralików nie wzięłam, ale mogę ich użyć, bo również są małe. No to ja rozsypię i zaraz do was wrócę. Dobra. No to mam taśmę i rozsypane zabaweczki. Sprawdzić. To nawet działa. Tylko te płatki nie działają. Ale się przykleja, więc minus. Ale działa.